Siemaneczko ziomeczki, z tej strony Pekak, a w tym odcinku zagramy sobie w PokeWars. To będzie nowa seria na moim kanale i po prostu będę dość często w nią grał, więc zaczynajmy. Ja już utworzyłem konto, nazywa się Pecot. Hasło też już wybrałem. Dobra. Wybrałem na początek Squirtla, ponieważ myślę, że on jest dobrym starterem. Dobra, na początku może sobie potrenujemy. Czy no, potrenujemy go. Nie wiem, życie 15 może? 20? Nie mamy tyle. To 15. Trenuj. Dobra. Wytrenowaliśmy Squirtla, mam teraz 81 życia, może jeszcze trochę? 5? Nie, nie da rady. Dobra, więc wchodzimy może najpierw w laboratorium Oaka, zadania albo tutaj mapa stowarzyszenia, nie. Gdzieś tu powinny być skrzynie. O, skrzynki. Nie posiadam skrzynek, dobra. To jakieś nie. Dobra, wchodzimy w mapę, lokację i najpierw laboratorium Oaka, zadania Oaka. Cześć, prosiłbym cię, abyś zbadał dla mnie lokację Pałac Cameron. Musisz przyjść się tam co najmniej 20 razy. W nagrodę dostaniesz 50 tysięcy. Wow, dużo. Dobra, przyjąć zadanie od profesora. Więc idziemy. Lokację. Pałac Cameron. Idziemy polować. Dwa. O, Ekans. Pokedex. Nie wiem, co to jest. Dobra. Squirtle. Wybieram cię. Wygraliśmy, dobra. Great Ball. Jej! Ekans złapany. Twoje Pokemony do drużyny. Może uleczymy sobie Pokemony. Są chore. Dobra. Teraz mam. O, pokaz sklep. Wszystko. Kupmy sobie netbole.
Nie stać nas na tyle. Nie stać. 9. Nie stać. Na 7 będzie nas stać. No 7 nas stać. To kupujemy. Dobra, kupiliśmy. Może to sobie damy do depozytu. Wpłacamy wszystko do depozytu. Aha, spoko. Dobra, lokacje. Pałac Cameron.
I do it for the love, yes I do.
I polujemy.
Care about the money, well yes it's true. And I'm so
Caterpie. Kim Caterpie'ego atakować?
things could mean
Będzie Ekans. Komu nie chciał walczyć. Aha.
And if it's good, then
Tam drużyny Ekans.
'cause the only thing I need is a strong supporting team. The most that helps supporting my dream.
Arbok.
And I can't
Poziom 20. Tu może nakarmić trzeba próbkami. 5 mu damy. 49 przywiązania. Jeszcze jedną. 51. Dobra, idziemy dalej.
That's all I know. Dodge the difficulties
Lokacje.
If I ever slow up, you know I always show up. It's still even if I blow up.
Pałac Cameron.
Love is what I do it for. Love is why I'm rapping.
Ekans, kolejny Ekans.
All this happened. Love for all my fans. Love for all the shows. Got love for all my memories. No matter where Even if I'm out to nothing, I know there's always something.
Squirtle.
It's not a fitness test.
Znowu pokonaliśmy. Bolem rzucamy.
When it hits you, feel no pain.
Niestety nie
Sure it never goes away. From the start,
mu, ale ja nie mam dużo prób.
I know I did my part. Now if I stay into it,
Przecież ja pierwszy raz z tym Pokebolem rzucałem. Lokację. Pałac Cameron. Ratata! Dobra, finding. O, niech będzie Ekans. No, jak nie chciał? Czemu? O, friend było. Ratata. Walcz. Co Ratata wygrał? Czemu? <laughs> Słaby chyba ma te staty. Dobra, lokacje. Albo operator. Ile już razy to poszliśmy? 11. Lokacje. Pałac Cameron. Sambol.
Dalej idziemy. Ratata. Dobra, wiemy, że już... O. Pierwszy level, staty jakieś tam sobie. Dobra, niech będzie Nightball. Jej, Ratata złapany. Twoje Pokemony. Ratata. Do lecznicy może, żeby tego Ratatę uleczyć. Lokację.
Do it for the love, for the love. Yes, I do.
Pałac Kameran.
You don't care about the money, well, yes, it's so blessed to be fulfilling my destiny.
Znowu Ratata.
All material things could mean less to me.
Jaka jest tam? No czemu nie chciał walczyć? Nidoran!
And get the mic check. Other levels.
To jest na niego dobry.
I'll be here for several nights.
Nie wiem.
Need is a strong supporting team. The most important thing.
Wziąć buga?
And I can't forget my family, helping no matter what I do.
O, nie mam.
I know
Dobra, Squirtle. Jej, wygraliśmy. To... Sunball. No nie. Ja tak chciałem mieć Nidoranka.
difficulties and take life slow. And if I
Dobra. Idziemy.
it's still the same old me, even
A może już mamy to zrobione te zadanie. Jeszcze 4.
how all this happened. Love for all my fans, love for all the shows, got love for all my memories, no matter where if I'm out to nothing, I know there's always something.
Dobra. Raz. Dwa.
But it'll always keep me running. One good thing about music, when it hits you feel no pain. So I keep it close to me, make sure it never goes
Dwa mamy na razie. O, przegrywamy. Magikarp, <laughs> życie 28.
I did my part now.
Prędkość ma dużą.
The music I put on for my cities, and no, I always do it for love.
Jeśli Magikarp pokona Squirtla, będzie dziwnie. No, nie pokonał. Ale Paras kontra <laughs> Squirtle już pokonuje. Boom. Dobra, dalej. O nie, wygrał. Lecznica. Lecz wszystkie. To jeszcze dwa razy musimy pójść do tego pałacu. Raz. Dwa. Laboratorium Ołka. Zadania Ołka. I oddaj. Wow, ile kasy. To ja to do depozytów wsadzam. Bank, depozyt. Wpłać wszystko, ale kasy.
Dobra. Laboratorium Ołka, zadanie Ołka. No, cieszę się dwóch ognistych Pokemonów na levelu co najmniej piątym. Moment. O, 80 tysięcy. Aczkolwiek tylko dużo tego. Potrzebuję szybkiego Growlithe'a. Wow. Stadem Taurosem. Wygramy mojego Growlithe'a. 500 tysięcy, a także kamień ognia. Wow. Dobra, przyjmujemy to zadanie. Przywiązanie Pokemona. Jeju. No to może... Jeju. Twoje Pokemony. Drużyna. Stan drużyny. Może jeszcze tak raz zrobimy. Stan drużyny. Bellsprout. I Pokechrupki. 21 przywiązania. Może jeszcze kupimy pokechrupek. Za co pieniądze dostaliśmy? Pokesklep. Jedzenie i picie Pokemonów. Pokechrupki 10. Nie. 5. Nie. 4. Tak. Dobra, wchodzimy w stan drużyny. Bellsprout i karmimy. 31 przywiązania. Ładnie. Dobra. Może wyrzucimy, albo nie będzie w tej drużynie. Lokacje. Pałac Kam albo wyspa Kamomine. O! Przewaga nad Water. Teraz też. Nad normal. Nie. Nad potion. Nie. Dobra. To wystawiam Ekansa. No jak? Czemu nie chciał walczyć? Dziwne. Caterpie. Ciebie będzie dobry. Ładowanie. Ładowanie.
Jej, oni nie mają chyba w Pokédexie Caterpie. No, mają. To weźmy mu, dodajmy Squirtla. Netball. Oj, szkoda. Może do tego poziomu spróbujemy dobić, czy do tego odcinka spróbujemy zdobyć drugi poziom. Jeszcze 5 doświadczenia nam brakuje. Lokacje.
You don't care about the money.
What's Cameron?
And I'm so blessed to be destiny.
Ekans. Squirtle.
Mean less to me. Only
Graliśmy. Jeszcze 2 doświadczenia. No to Friendball.
good, then I'll be here for
Ach, nie udało mi się.
Only thing I need is the most important thing that helps support my dream.
Lecznica. Uleczamy Pokemony, lokacje
And no matter what I do, I know they'll always stand for me.
i idziemy na plażę.
I know they'll always stand for me.
Repeat. Venonat!
I do as I can only
Co jest u niego słabe?
dodge the and take life slow.
Czy dobre? Na wszystkie Pokemony, które ja mam, jest dobre.
Even if I blow up, love is what I do.
Nie, chwila.
Love is what I'm rapping.
Wodny nie.
Reason for how all this fans, love for all the shows, got love for all my
To wybieram Squirtla. Drugi poziom postaci. O, napój ołka. I Squirtle drugi poziom ma. Jej, to czym ja mam rzucać?
One good thing about music when it
Great Ballem.
close to me, make sure it
No nie.
from the start.
Dobra.
In my heart, if then I know I did my part.
Lecznica.
Now
I w tym odcinku to by było na tyle. Jeśli Ci się podobało i chcesz, żebym kontynuował tą serię, daj łapkę w górę i napisz komentarz, że podoba Ci się ta seria. Jeśli Ci się nie podoba, to po prostu napisz w komentarzu, z jakiej gry byś chciał zobaczyć serię na tym kanale. Więc wielkie dzięki za oglądanie. Do następnego. Cześć!